Po raz drugi Akademia imienia Jana Długosza zaprosiła do udziału w Ogólnopolskim Tygodniu Kariery.
Jak przygotować dokumenty aplikacyjne, zaplanować karierę, aktywnie poszukiwać pracy i nie wpaść w pułapkę podczas rozmowy kwalifikacyjnej z przyszłym pracodawcą. Na te i wiele innych pytań próbowali odpowiedzieć organizatorzy drugiego Ogólnopolskiego Tygodnia Kariery w Akademii imienia Jana Długosza.
Ten tydzień ma na celu przede wszystkim zapoznanie młodzieży z rynkiem pracy, z możliwościami zatrudnienia w przyszłości, z wyborem ścieżki edukacyjno-zawodowej, no, która jest niezmiernie ważna, ponieważ decyduje o całym życiu przyszłego absolwenta danego kierunku. Na Akademii przygotowaliśmy dzisiaj właśnie w środę takie seminarium dotyczące możliwości wyboru ścieżki edukacyjno-zawodowej z zaproszonymi gośćmi, między innymi z panem Sikorskim z Wojewódzkiego Urzędu Pracy, z panią dr Elżbietą Antosz z Powiatowego Urzędu Pracy. No i my tutaj jako nauczyciele akademicy też przygotowaliśmy kilka swoich wystąpień.
W spotkaniach warsztatowych, treningach i wykładach uczestniczyli zarówno studenci, jak i uczniowie szkół gimnazjalnych i ponadgimnazjalnych. Ale jak zauważają organizatorzy, tym razem było ich zdecydowanie mniej niż w roku 2009.